Daniel, a to prawda, że rynek biur elastycznych jest coraz bardziej popularny w Polsce? To prawda. No tak właśnie słyszałem, ale nie do końca jakoś to widzę. To może powinieneś zacząć się temu przyglądać? Bo fakty są takie, że na 7 głównych rynkach biurowych w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu, Trójmieście, Poznaniu, Katowicach i Łodzi coworki i biura serwisowane zajmują łącznie 420 tysięcy powierzchni biurowej. To już sporo, rzeczywiście. No wiesz, to około 3% nowoczesnych biur w tych miastach. Ale faktem jest, że trudno być wobec nich obojętny, bo widać, że to jest trend wzrostowy. Gdzie jest tego najwięcej? Warszawa z ofertą 235 tysięcy powierzchni biurowej. Dzięki, to naprawdę ciekawa informacja. Nie ma sprawy. A jeśli ty chcesz być na bieżąco z ciekawostkami z rynku nieruchomości, zaobserwuj ten profil.